Dziękuję bardzo, szanowny panie marszałku, panie ministrze, Wysoka Izbo. Ja jestem posłem z województwa kujawsko-pomorskiego. W moim województwie bardzo silni są producenci drobiu, ale to nie tylko, nie tylko kurczaków, ale także indyków, gęsi. I mają oni ogromne obawy, bo to, że branża drobiarska leży przez komisarza Nic nie mogę Wojciechowskiego, to wszyscy o tym doskonale wiedzą. Boimy się o właśnie przyszłość kurników, o kury, o kurczaki, ale także martwimy się o tych, którzy produkują mięso z indyków. I też, i też trzeba ten rynek zabezpieczyć. Czy robicie coś, żeby zabezpieczyć polski rynek przed napływem mięsa z indyków i z gęsi tutaj do Polski? Ale też jest jeszcze kolejna rzecz. Nie byłoby kury, gdyby nie było jajka. I mamy ogromny problem także, jeżeli chodzi o jaja wylęgowe, bo całe mnóstwo ich pojawiło się na rynku. Czy macie w ogóle informacje, skąd one się pojawiły, w jakiej ilości i dlaczego zalewają polski rynek i dlaczego wykańczają naszą branżę? Poproszę o odpowiedź na piśmie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.